Że czasem musimy podjąć decyzję, która się wydaje irracjonalna w oczach innych ludzi, która będzie negowana,
Mhm. Mhm.
wyśmiewana,
Mhm.
ale ty wiesz, że Bóg cię posyła do tej decyzji. Cześć, to jest podcast Do Góry Nogami z Pawłem Dyllusem.
Wow. Cześć. To jest Do Góry Nogami z Brygidą Dyllus. Cześć, kochanie.
Cześć.
Jak się masz?
Całkiem dobrze, no.
Tak? Ładne masz piegi.
Ach, wiedziałam, że to skomentuję, że się zorientowałam, że je nałożyłam. Później się zorientowałam, że będziemy nagrywać.
Aha, czyli nie wiedziałeś, że będziemy nagrywać.
Znaczy wiedziałam, ale nie pomyślałam, że będę miała te piegi do nagrywania, ale...
Fajnie. Podoba mi się. Taka jesteś ekstrawagancka się zrobiłaś. Tak powiedział nas taki ten pastor jeden tutaj, nie? Że na zdjęciach, jak mieliśmy zdjęcia do identyfikatorów z pierwszego roku, to powiedział, że byliśmy tacy bardziej tacy spięci na tych zdjęciach, a teraz jak on się wyraził, że co?
Tak? Ja kurczę, to ja tego nie zrozumiałam.
No,
Nie pamiętam, co on powiedział. Znaczy pamiętam, że on to mówił o tych zdjęciach, ale miałam poczucie, że on mówił, że wyglądamy po prostu zupełnie inaczej, ale nieważne.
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 Nieważne, bo nie wszystko złoto, co się z wierzchu świeci, ale słuchaj, kochanie, chciałbym, żebyśmy, bo tak, za nami miesiąc w Redding, dużo się dzieje, jesteśmy w grupie, w Revival Group, czyli nasz rok, około 300 osób jest podzielonych na 6 czy 7 grup, nie pamiętam. To jest ponad 300 osób, czyli gdzieś tam około 50 osób jest w grupie. Jesteśmy w grupie u Jess, która kiedyś miała na nazwisko Butcher, która jest coś na L, bardzo ciężkie do wymówienia, ale to jest osoba, która zrobiła na tobie bardzo duże wrażenie na pierwszym roku.
A teraz nie znamy tego nazwiska, nie pamiętamy dokładnie. Tak.
Dodatkowo mamy, w poniedziałek mieliśmy 8. rocznicę naszego
Ślubu.
ślubu. No.
No ale co przede wszystkim w tą 8. rocznicę naszego ślubu zamknęliśmy zbiórkę.
Zamknęliśmy zbiórkę na...
Ktoś nam zamknął, bo mieliśmy do uzbierania wciąż 14 tysięcy i ktoś anonimowo zdecydował się nam wpłacić te 14 tysięcy, przez co You are paid off.
Przez to tak. Przez co jesteśmy oboje zapłaceni, jeżeli chodzi o
Tuition.
tuition, czyli o czesne, i bardzo się z tego cieszymy i dziękujemy wszystkim, którzy
Dziękujemy.
kibicowali, modlili się i wspierali.
Płacili.
To jest taka podróż w nieznane.
Odważna dla nas.
Odważna, tak. No ale powiedz coś więcej.
Dla ciebie jest to chyba większe wyjście ze strefy, chociaż nie, dla mnie też. No jest to wyjście ze strefy komfortu, bardzo mocno stanąć przed ludźmi, wszystkimi, tymi, którzy cię lubią, tymi, którzy cię mniej lubią, też tymi, którzy znają cię i wiedzą, co robisz, ale też tymi, którzy widzą tylko, że jeździsz sobie czasem na wakacje, mieszkasz w Stanach i jest ci dobrze. Powiedzieć im, słuchajcie, potrzebujemy kasy na szkołę.
No tak, ale czuliśmy gdzieś tam mocno, żeby zaprosić ludzi do tej drogi naszej, współuczestniczenia w tym, co tu robimy, no bo wierzymy, że nie robimy tego dla własnego rozwoju, tylko po to, żeby to oddawać innym.
Ale też zwyczajnie praktycznie mamy dużo mniej pieniędzy i potrzebujemy tego wsparcia. I to nie jest tylko dlatego, że chcemy, żeby ludzie szli z nami.
No właśnie.
Też dlatego, że tego potrzebujemy.
A jak... No dobra. No to jak... Ja mam pytanie do ciebie, Brygida.
Mhm.
Jak ty to widzisz, że mówimy, nie mamy stresu, nie martwimy się o to, wiemy, że Bóg nas zaopatrzy i jednocześnie właśnie robimy zbiórkę i prosimy o pieniądze. Ja znam odpowiedź moją na to pytanie,
Mhm. Ale chcesz poznać moją?
ale chcę poznać twoją. Tak, takie prowokuję trochę, bo chcę o tym pogadać. Lubię gadać o rzeczach, które nie są łatwe.
Ja się też nad tym zastanawiałam właśnie, że często ludzie myślą, no to co, to wierzysz, że cię Bóg zaopatrza, a prosisz o pieniądze? No ale Bóg zaopatrza też właśnie w taki sposób. Ja wierzę w to, że... Wierzę. Ja wiem, że to nie jest normalne, że nagle ludzie się decydują wpłacać ci pieniądze.
Mhm.
Widząc, w jaki sposób żyjesz, widząc, że to nie jest... Że jakby my nie gramy tutaj na emocjach, na zasadzie nie mamy za co żyć, jesteśmy biedni, nie mamy czym nakarmić dzieci, wpłaćcie, albo nie mówię, że ludzie grają na emocjach w taki sposób, może to jest niewłaściwe określenie. Chodzi mi o to, że tutaj nie ma tej przestrzeni, gdzie emocje bardzo się wzbudzają, nie? Że to współodczuwanie, że ktoś jest chory, że ktoś się z czymś zmaga, że tutaj jest bardzo niewiele tej przestrzeni współodczuwania emocjonalnego takiego łatwo, nie?
Mhm.
Że tutaj jest to, słuchajcie, potrzebujemy pieniędzy na szkołę. Chcemy się wyposażać, wiemy, że nie robimy tego dla siebie. Mało tego, ta szkoła jest w Stanach, mało tego, ta szkoła jest w Kalifornii.
Mhm.
Mało tego, to jest Bethel, o którym wielu ludzi marzy.
Mhm.
I my mówimy wprost, potrzebujemy pieniędzy. Chcemy, żebyście nam pomogli, bo chcemy to skończyć, ale też chcemy, żeby ludzie z nami w tej drodze byli. I ja nie wierzę w to, że ludzie, którzy zdecydują się nam wpłacić te pieniądze, i też wiemy, że tak nie jest, że to są tylko ludzie, którzy nas znają i mówią, okej, lubię ich, wpłacę im. Wpłacę im, niech im się uda. Wierzę w nich, są fajni, mamy relacje, bo wpłaciło nam też dużo ludzi pieniądze, z którymi nie mamy prawie żadnej relacji, których nie znamy, którzy nie znają nas.
Mhm.
Mało tego, wielu ludzi, którzy nie wierzy w Boga, wpłaciło nam pieniądze.
Mhm.
No i sobie myślę, kurczę, czemu chcesz nam wpłacić kasę, nie?
Niesamowite, no.
Mało tego, wpłacają nam pieniądze ludzie, którzy nas w ogóle nie znają. W ogóle nas osobiście nie znają, nie?
Może są...
Jeden z większych przelewów, który dostaliśmy od kogoś, kto nas nie zna. I nie wartościuję tego, że to był większy przelew, więc to jest większy wpływ. Chodzi mi o to, że dla mnie to nie jest normalne, żeby ktoś chciał, nie znając kogoś, wpłacić takie pieniądze. Więc wiem, że wierzę w to, że to Bóg porusza tych ludzi i mówi, słuchaj, to jest dobre, warto to zrobić.
Mhm. Mhm.
Nawet jeśli czasem może ty myślisz, że nie warto, to ja ci mówię, warto, zrób to.
A może ktoś był po prostu już tak zmęczony tymi naszymi postami, że pomyślał sobie, no dobra, wiesz, już im wpłacę, żeby już się skończyły te posty.
Stary, to musi mieć bardzo dużo pieniędzy, żeby z takiego powodu wpłacać, bo ja bym sobie wolała kupić torebkę.
Tak? Okej. Ale wiesz co, jak to powiedziałem, to przypomniało mi się, że Królestwo Boże też czasami się zdobywa gwałtownie, pukając, czasami kopiąc w drzwi, bo ja patrzę na ten nasz proces finansowy tutaj i sobie myślę, że dla mnie to jest wyzwanie. Dla mnie to nie jest łatwa sprawa. Ale czuję, że w tym coś jest ciekawego, że ja też jako człowiek, który nigdy w życiu nie prosił nikogo o nic tak naprawdę. Kiedy sobie myślałem, robię filmy, wykonuję swój wymarzony zawód, o którym marzyłem od liceum, że będę robił filmy fabularne. Pamiętam, jak byłem w szkole filmowej w Katowicach i na pierwszym roku taki fotograf nam zadał pytanie, którym mieliśmy wykłady, co wy byście chcieli tak naprawdę w życiu robić. I wszyscy odpowiadali, żeby chcieli być tymi operatorami filmowymi. I on tak nas trochę tak do ziemi tak starał się tak, no ale wiecie, no to dla nielicznych. To były też inne czasy, dużo ciężej było wtedy zrobić film.
Ale nie było pieniędzy na to. Nie było Netflixów i tak dalej, i tak dalej. Ale i pamiętam ten moment, jak zacząłem robić te filmy i sobie myślę, kurczę, naprawdę się udało. I co więcej, za tym szły jakieś pieniądze, że po prostu można było fajnie żyć, nie?
Mhm.
Oczywiście to jest mega wymagający czasowo i zawód,
Płacisz cenę, ale...
ale płacisz cenę, ale to działa wszystko. I teraz sobie pomyślałem, kurczę, czasami, wiesz, jak miałem teraz, jak robiliśmy te zbiórki, sobie myślałem, kurczę, to było, tak naprawdę to jest dużo prostsze takie życie, że to nie znaczy, że lepsze, że ja czuję, że my jesteśmy powołani do tego, żeby być w tym miejscu, w którym teraz jesteśmy, ale tak sobie myślę, tak na chłopski rozum, to jest prostsze.
A.
Idziesz do roboty i po prostu nie musisz się nikogo prosić no i działasz, nie?
No prostsze dla ciebie, nie?
I no. Mhm.
Prostsze dla ciebie teraz w tym miejscu, bo widzisz, jakie to jest wyzwanie. Ktoś inny ci powie, stary, no ja bym też chciał pojechać do Kalifornii, robić szkołę i prosić ludzi o wpłaty. Bo tak samo jak na tym etapie, w którym jesteś tam, pracujesz i działasz i ludzie, którzy są tutaj, nie rozumieją, dlaczego uważasz, że to jest trudniejsze.
Mhm. Mhm.
Tak samo na odwrót, bo każda ta droga niesie coś za sobą.
Mhm.
Każda ta droga ma swoje plusy i ma swoje minusy. Ma wyrzeczenia i ma dodatki, z których czerpiesz.
Mhm. Mhm.
Dla mnie taki moment przełomowy w tej drodze finansowej było to spotkanie z Tomkiem i z jego żoną, których bardzo pozdrawiamy, jeśli słuchają.
Na Zoomie spotkaliśmy się z naszymi znajomymi przyjaciółmi.
I Tomek powiedział, że ja nie mówię to, bo to było dla mnie ważne. Nie mówię tego, żeby ktokolwiek myślał o nas lepiej, żeby było jasne.
Mhm.
Myślcie, co chcecie. Ale on powiedział, że dla niego to jest niesamowite, bo zna niewielu zna ludzi dookoła siebie, którzy zrobili coś takiego. Którzy zostawili wszystko, żeby pójść za Bogiem i za tym, żeby znaleźć coś więcej, żeby się rozwijać, żeby móc lepiej służyć.
Mhm.
I dla mnie to było takie, bo ja to wiem, nie? Ja to wiedziałam, że przecież podjęliśmy taką, a nie inną decyzję, że zapłaciliśmy tą cenę, ale gdzieś mimo wszystko miałam takie, no kurczę, no jakby tyle dostajemy tutaj, tak dużo dobrego dzieje się, że nie czułam tej wagi.
Mhm.
I jak Tomek to powiedział, to ja pomyślałam, to tak do mnie to dotarło, mówię, ja pinkole. Nie zostawiliśmy wszystko, nie? Wzięliśmy pieniądze, za które mogliśmy wybudować dom, mieć oszczędności, założyć firmę i świetnie dobrze żyć. Byliśmy dobrymi chrześcijaninami, ewangelizowaliśmy ludzi dookoła nas, mówiliśmy o Bogu, chodziliśmy do kościoła.
Ale po prostu Bóg <clears throat> postawił przed nami wyzwanie, powiedział, że chce, żebyśmy zrobili coś innego, żebyśmy żyli inaczej. I to życie, które mieliśmy, nie było złe. I ja nie chcę powiedzieć, że ktoś, kto nie idzie taką drogą, popełnia błąd.
Mhm. To jest ważne.
Chodzi mi o to, że o to nas poprosił Bóg.
Mhm.
Kogoś poprosi Bóg, nie, masz zostać w tym miejscu, masz pracować tutaj i tu masz być światłem. I to jest potężne wyzwanie, nie?
Mhm.
Ale do mnie wtedy to dotarło, że wiesz, że kurczę, no ja zrobiłam z tobą pierwszy film. Świetny moment, żeby złożyć papiery, pójść dalej. Dzieci już są trochę większe. Wiesz, mogę próbować iść tą drogą, możemy robić razem filmy.
Mhm.
Ty, najlepszy moment kariery, najwięcej propozycji, wybierasz po prostu.
Mhm. Mhm.
Finansowo luksus dla nas, nie? Nie musisz się zastanawiać, czy możesz kupić buty dzieciom, masz ochotę pójść coś zjeść na mieście czasem, możesz to zrobić i nie jest to dla ciebie wyrzeczenie.
Mhm. Mówisz, jak było 2 lata temu, bo to już...
No, mówię przed wyjazdem, no <laughs> tak, to już minęło.
Mhm. Mhm.
<laughs> Mówię, jak było przed wyjazdem, nie?
No.
I w takim miejscu wzięliśmy to wszystko i położyliśmy. I mam takie poczucie, że nie chcę już więcej dyskredytować tej ceny, którą zapłaciliśmy, bo dotarło do mnie, jak Tomek to powiedział, to mnie to tak walnęło.
Mhm. Tak. Mhm.
Aha,
Tomek nasz przyjaciel, no.
że nie każdy robi coś takiego, rzeczywiście.
Mhm.
Nie każdy robi coś takiego.
Mhm.
I ja już rok temu przeszłam ten proces, że ja nie chcę nazywać, że ta cena jest żadna.
Mhm.
Ta cena po prostu nie jest za duża, jak na to, co dostaliśmy.
Mhm. Fajnie. Super powiedziałaś. Ja miałem przed tym nagraniem tego podcastu, który teraz robimy, coś takiego, że chciałbym pogadać o tym, jak to jest, że czasami, bo tak, jak ja odmawiałem pewnego projektu filmowego Maćkowi, którego mega pozdrawiam, i jeżeli słucha, i chciałem zrobić z nim film, to powiedziałem mu kilka miesięcy temu, jak jeszcze byliśmy przed naszą rozmową, czy tu na pewno wracamy, czy nie, chociaż wiedzieliśmy, że wracamy, tylko jeszcze nie mieliśmy tego przegadanego, tak?
Jeżeli słucha.
O czym mówiliśmy w 2 podcasty temu, że, czy w zeszłym podcaście, whatever, że powiedziałem mu, słuchaj, ja jestem w takim miejscu, że ja nie wiem, słuchaj, do końca, co my robimy, ale ja wiem, że jesteśmy w takim miejscu, że mamy wejść po kostki do rzeki, I ta rzeka dopiero wtedy się rozstąpi. I to jest obraz z Biblii, z 3 rozdziału Księgi Jozuego, gdzie Jozue był przed samym wejściem razem z Izraelem po 40 latach na pustyni. Mojżesz umarł, Jozue przejął przywództwo nad Izraelem. Był przed Jordanem, czyli przed wstąpieniem do ziemi obiecanej, którą mieli podbić, którą Bóg obiecał wiele, wiele, wiele lat temu jeszcze Abrahamowi. I Jozue usłyszał od Boga, że kapłani mają wejść z Arką Przymierza po kostki do wody i dopiero wtedy Jordan się rozstąpi. I tak się stało. Czyli to był obraz zupełnie inny od tego, co 40 lat wcześniej miało miejsce na pustyni przed rozstąpieniem się, przed pustynią, przed rozstąpieniem się Morza Czerwonego.
Przed pustynią.
Tam była trochę inna sytuacja, no bo jednak Egipcjanie gonili Izrael i Bóg przyszedł z takim obłokiem, gdzie wszystko zostało zakryte mgłą i właściwie Egipcjanie nie wiedzieli, co się dzieje i wtedy Bóg otworzył Morze Czerwone, no ale tam nikt nie musiał wchodzić po kostki w Morze Czerwone.
No ale możesz tam musiał laską pomachać.
Tak, ale jednak większej wiary, wydaje mi się, wymagało to, żeby wejść po kostki i wtedy dopiero się Jordan rozstąpił, niż to, że po prostu Mojżesz podniósł w górę ręce i morze się rozstąpiło i Izrael widział, ojej, morze się rozstąpiło, możemy przejść.
Mhm. Mhm. To idziemy.
I ja sobie myślę, dlaczego ten obraz jest taki ważny dla mnie? Dlatego, że ja sobie myślę, że my jesteśmy właśnie w takim momencie, dokładnie tak jak powiedziałem Maćkowi kilka miesięcy temu, jak musiałem zrezygnować, jak musiałem podjąć decyzję, że nie robię filmu, który bardzo bym chciał zrobić, dlatego że zdecydowaliśmy, że czuliśmy, że przyjedziemy tutaj. I ja wtedy, ja sobie, ten obraz, wiesz, Brydzia, towarzyszy mi, że my jesteśmy właśnie w takim miejscu, że weszliśmy po kostki i że powoli widzimy, jak ten Jordan się rozstępuje. I my widzimy, że on już jest, już widzimy brzeg, drugą stronę, nie? Ale jesteśmy jeszcze w procesie. I tam jest też taki obraz, że potem Izrael, te plemienia wszystkie miały wziąć, każde plemię z 12 plemion miało wziąć jeden kamień i postawić po drugiej stronie i kamień na kamieniu i to był tak zwany taki stone, memorial stone, czyli taki pomnik, na którym mieli spoglądać kolejne pokolenia, że to jest świadectwo tego, co Bóg dla nich zrobił.
I ja myślę, że my jesteśmy w takim sezonie stawiania tego pomnika dla kolejnych naszych pokoleń.
Już pomnika? Widzisz się?
No nie, ja myślę, że nie my, tylko ta nasza droga, nie?
Że już, no. Aha, że ta droga już stawia.
I wiesz co, to jest ciekawe, bo ja miałem taki pomysł, żeby w ogóle zrobić taki album, nie tylko z naszych zdjęć rodzinnych, o którym gadamy już długo, żeby to zrobić, ale też taki album, gdzie będą takie rzeczy, które zdjęcie na przykład i takie coś od Boga, że to jest taki sezon.
W ogóle ja myślę, że to jest, bo musimy też zmierzać do końca, a tak jak to mówiłaś, ja sobie pomyślałam, no dobra, a co to może znaczyć dla ludzi, którzy nas oglądają? I myślę sobie tak, że chciałabym to powiedzieć, że czasem musimy podjąć decyzję, która się wydaje irracjonalna w oczach innych ludzi, która będzie negowana,
Mhm. Mhm.
wyśmiewana,
Mhm.
ale ty wiesz, że Bóg cię posyła do tej decyzji, że Bóg położył to, popycha, że Bóg położył to przed tobą i to jest ważniejsze.
Mhm. Popycha. Mhm. Mhm.
Ważniejsze jest, żeby być wiernym temu, co słyszysz od Boga, niż temu, co mówią ci ludzie wkoło, nawet jeżeli to jest bardzo trudne, bo ja wiem, ty wiesz, że Bóg się przyznaje.
Mhm.
I nawet jeżeli my popełnimy na tej drodze błędy, nawet jeżeli gdzieś nie do końca usłyszymy, czy zrobimy dokładnie tak, ja wierzę w to, że Bóg się przyznaje do tego, jaką my mamy postawę serca, do tego, że chcę iść za tym, jaka jest Boża wola dla mnie, że chcę zrobić to, co czuję, że Bóg chce, żebym ja zrobił, nawet jeżeli nie jestem do końca pewny.
Mhm. Mhm.
No bo my jesteśmy ukochanymi dziećmi. Więc jeżeli tak jest, jeżeli jesteśmy dziećmi Boga, jeżeli w to wierzymy,
Mhm.
no to wyobraź sobie, że patrzysz na Amelię i ona mówi i wiesz co, tak tato czuję, że ty chcesz, żebym ja zrobiła to i to. I nawet jeżeli to nie jest do końca to, co ty chcesz, żeby ona zrobiła, ale ona tam idzie, to ty powiesz, dobra, wiem, że to jest dla niej dobre, wiem, że ona chciała to zrobić ze względu na mnie, dam jej tą kasę na tą szkołę, albo załatwię jej, że te drzwi będą otwarte, albo pogadam z koleżanką, przyjmie ją do domu na kilka miesięcy.
Mhm. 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 Mhm.
Rozumiesz, że taki jest Bóg, że On jest tym tatą, który chce nam pomóc bez względu na to, czy my na 100% idziemy dokładnie krok w krok, tak jak On chce, czy czasem się potykamy i gdzieś tam zbaczamy z tej ścieżki, ale On wie, jak to naprostować.
Tak.
Więc tak sobie pomyślałam, żeby to powiedzieć bardziej personalnie do ludzi, że ta nasza droga może być takim przykładem.
Fajnie. Fajnie.
Ale nie, wiesz co, jeszcze chciałam właśnie to powiedzieć, że warto, bo to odnieść się do tego, co ty powiedziałeś o tych kamieniach, że warto trzymać te kamienie, że to, co myśmy powiedzieli, żeby sobie zrobić jakąś tą arkę przymierza, żeby sobie zrobić jakieś takie pudełko właśnie, w którym masz zdjęcie, w którym masz spisane coś, w którym masz kamyk, który znalazłeś i to był ważny moment dla ciebie z Bogiem, żeby wracać do tego, że ta moc świadectwa, moc tego, co dla ciebie zrobił Bóg.
Mhm. Mhm.
I po to Bóg powiedział im, żeby oni zrobili tą arkę, żeby oni widzieli, tak, to był patyk, który zamienił się w węża. Tak, to są te guzy, które dałem jakiemuś tam plemieniu, które ukradło arkę. Taka jest moja moc. Jestem Bogiem, który może zrobić wszystko. I pamiętaj o tym również w tych chwilach, kiedy nie widzisz tych cudów, ale możesz je namacalnie dotknąć, bo to jest pamięć z tych cudów, tak jak ten pomnik.
Mhm. Okej.
23 minuty.
Tak, już kończymy. Ja też mam coś takiego, że jak to mówiłaś wszystko, to sobie pomyślałem, jak niesamowita jest w ogóle księgą jest Biblia, gdzie właśnie my możemy odnosić się bardzo personalnie, bardzo osobiście do pewnych wydarzeń, które tam są zapisane.
Mhm.
I dla mnie to jest, ciągle odkrywam to, wiesz, Brydzia, i coraz bardziej to odkrywam, że w Biblii są takie pokłady jakiegoś takiego objawienia osobistego, że my możemy podchodzić bardzo, bardzo osobiście do tych historii. I tak na przykład jak mówiliśmy o tym sezonie, o tych sezonach dwóch, wchodzenia do wody, tu do Morza Czerwonego, tu do Jordanu. Zupełnie dwie inne historie, ale jeden naród i łączy ich wspólny czas przechodzenia przez te doświadczenia. Kochanie, bardzo ci dziękuję. To był taki pełen jakichś
Ale mówisz do mnie, a patrzysz w kamerę. To teraz do mnie mówisz.
takich głębokich rzeczy podcast. Bardzo ci dziękuję.
To był głęboki podcast.
No, życzę ci dobrego dnia.
Możesz go tak nazwać, głęboki.
Głęboki podcast z Brygidą Dyllus.
Pozdrawiamy i dziękujemy wam za komentarze, czytamy je i będziemy się do nich odnosić. To nie jest tak, że my to olewamy.
Tak.
Czytamy je i myślimy o tym, jak tutaj zrobić drogę.
Tak. A właśnie, jeżeli macie pytania, to tutaj jest adres, wyświetla się i zrobimy taki podcast Q&A. Odpowiedzi, chyba to już nie jeden, powstanie kilka.
Ja cię to teraz już tak brzmi, że jesteśmy tacy podcasterzy.
No nie wiem, ja się nad tym nie zastanawiam.
Że wiesz, że robisz Q&A.
Dobrze, że ty się zastanawiasz. Pa!
Pa!